Za nami dwa ostatnie sparingi. W tych dwóch meczach gra wyglądała bardzo dobrze. Jak trener jest zadowolony?
Czy na pewno jesteśmy zadowoleni, wiadomo, no Hiszpanki to jest gdzieś tam faworyt do mistrzostwa. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że grał gdzieś tutaj bez trzy, trzech dziewczyn, które zdobyły ten brązowy medal na Mistrzostwach Świata, ale zawsze, zawsze z Hiszpankami, wiadomo, gra się ciężko. Mamy jakiś tam swój plan, powoli, powoli on z meczu na mecz się dociera, szczególnie w defensywie, gdzie troszeczkę to na początku miało inaczej, ale po, po treningach troszeczkę to pozmienialiśmy i to wygląda coraz lepiej.
Jakie nasze mocne strony?
Mocne strony? Myślę, że zespołowość i to, że każda z tych dziewczyn tak naprawdę może w każdej chwili, w każdej chwili zagrać. Nie mamy takiego lidera, tu jest siłą, siłą jest zespół, tak jak na przykład wczoraj zagrała dobrze Ola Wojtala, <laughs> Ala Grabska słabiej, dzisiaj, dzisiaj na odwrót. Karolina Szydłowska wczoraj też średni mecz, a dzisiaj bardzo dobry. Tak więc y, mamy, mamy, mamy kilka zawodniczek, które, które każdego dnia może być, kto inny może być liderem.
No dokładnie, nie, nie mamy takiego typowego lidera punktowego. E, Liczymy na to, że nam będzie odpalać więcej niż jedna zawodniczka co mecz.
No, liczymy na pewno, tego, tego byśmy chcieli, prawda? No, wiadomo, że my, my jeżeli, jeżeli chcemy gdzieś tam o coś, o coś powalczyć, musimy grać dobrze w defensywie i to, to tak jak i wczoraj, dzisiaj. Straciliśmy dzisiaj pięćdziesiąt, pięćdziesiąt chyba pięć punktów.
Mhm.
Wczoraj, wczoraj, wczoraj to było około sześćdziesiąt osiem i to z zespołami na tym poziomie to są bardzo dobre wyniki jak na nas i na tym się musimy opierać, z tej obrony strefowej wyprowadzać szybkie ataki, spróbować zdobywać łatwe punkty.
sześćdziesiąt osiem.
Nie zapominajmy też dzisiaj bez Martyny Leszczyńskiej graliśmy, która, która też jest dla nas ważnym graczem. Tyle no.
No dokładnie. W, w meczach sparingowych z mocnymi przeciwnikami byliśmy zawsze blisko. Czasami się udało wygrać, czasami nie, ale byliśmy blisko.
Dokładnie.
Jaki cel na mistrzostwa?
Cel, chcemy wygrywać w każdym meczu, nie ma, nie ma celu no, takiego, no, chcemy, chcemy, chcemy wygrywać w każdym meczu i tyle. Wiadomo, jesteśmy bez czterech teoretycznie pierwszopiątkowych dziewczyn, bo Ania Makurat i, i Julka Niełacna zdecydowały się zostać w Stanach. E, niestety Klimek i, i Grzenkowicz wyeliminowały kontuzja, to są dla nas, no nie ukrywajmy, gdzieś tam bardzo ważne osoby, ale to, co dziewczynom powiedzieliśmy, no świat nie znosi próżni, nie ma jednych, to jest szansa dla drugich i na razie one to wykorzystują. Też nie popadamy w jakąś euforię, bo wiemy, że to tylko sparingi i tak naprawdę dla nas poważne granie się zacznie od soboty.
No dokładnie. Ten system jak gdyby trochę zmniejsza ważność tego, jakie drużyny są w grupie, prawda? Bo, bo i tak każdy potem ma szansę zagrać o medale.
No dokładnie, czy się wyjdzie z czwartego, czy z pierwszego, później ten czwarty mecz trzeba wygrać. Yy, trafiamy na bardzo mocną grupę, bo tam są Włoszki, Francuski, Niemki i Holenderki. Nie, nie, na pewno, czy my zajmiemy w grupie pierwsze miejsce, czy czwarte, z każdym zespołem będzie bardzo ciężko. Ale, ale tak jak mówię, no, dzisiaj, wczoraj te mecze pokazały, czy z Niemkami sparingi na początku, że no, nie stoimy na straconej pozycji.
No dokładnie, tutaj już trener wspomniał, że nam trochę brakuje zawodniczek, które przez kontuzje i przez wyjazdy, ale też chyba dwie zawodniczki tak naprawdę powołane, bo się bardzo dobrze na Mistrzostwach Polski poka- pokazały, prawda? Duchnowska i Łopińska.
Dokładnie, no, gdzieś tam obserwowałem te, w Gdańsku byłem na mistrzostwach, wpadły, wpadły te dziewczyny w oko i są w składzie, walczą o minuty i to jest, to jest dla nich gdzieś tam nobilitacja, bo każda z nich jest tak naprawdę pierwszy raz jedzie na, na mistrzostwa.
Dokładnie, obie debiutantkami na imprezie dużej.
Dokładnie, debiutantkami są na, i to jeszcze na U dwadzieścia, tak więc no, świat należy do nich.
No dobra, to dziękuję i życzę powodzenia.
Nie dziękuję.